Grupa młodych mieszkańców Białorusi przyjechała jak co roku spędzić wakacje na Dolnym Śląsku. W czwartek, dziewiętnastego lipca, byli gośćmi gminy Żarów.
W tym roku przyjechało wraz ze mną czterdzieści osób właśnie z Białorusi, z czterech punktów nauczania. Bardzo cieszy nas, że zawsze dopisuje nam pogoda, bo jakiś taki Boży dar nawet mamy, nie Boży gniew, a odwrotnie Boży dar. Korzystają bardzo chętnie, lubią bardzo pływać, lubią wodę, atrakcje. My nie mamy takich żaglówek właśnie w naszej miejscowości, nie ma takich atrakcji, tylko rowery wodne.
Młodzi Białorusini wspólnie z dziećmi z grup zajęciowych z terenu gminy Żarów spędzili dzień na żaglach na Zalewie Mietkowskim.
Sama akcja już trwa od wielu, wielu lat. Kiedyś zaczęliśmy liczyć, kiedy, kiedy w ogóle rozpoczęła się ta akcja, to najmłodszy uczestnik pierwszego wyjazdu już jest studentem, więc tych lat troszeczkę minęło. Natomiast no, w tym roku tradycyjnie jak zawsze jest to wspólna inicjatywa. Ja ze swojej strony staram się to ogarnąć organizacyjnie i udostępnić uprawnienia, które mam, to przede wszystkim, tak żeby dzieciaki mogły maksymalnie skorzystać. No ale mamy pomoc nasz, naszej opieki społecznej, tak żeby dzieci coś do jedzenia miały, coś do picia miały na bieżąco. Są nasi strażacy, to jest i zabezpieczenie medyczne, i zabezpieczenie ratownicze, i zabezpieczenie dopływania na łódkach. Także od wielu, wielu lat organizujemy to wspólnie, tak żeby przynajmniej z każdej naszej miejscowości jeden raz w czasie wakacji dzieci mogły skorzystać.
Specjalnie dla młodych mieszkańców Białorusi, ale także dzieci z grup zajęciowych przygotowano wiele atrakcji. Wśród nich pływanie żaglówkami i łódkami wspólnie z burmistrzem Leszkiem Michalakiem oraz strażakami z jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. Były także kiełbaski z ogniska i obiad przygotowany przez Stowarzyszenie Przyjaciół Bukowa Nasz Buków. Na naszych gości czekały pyszne pierogi, drożdżowe bułeczki i kompot własnej roboty. Nad bezpieczeństwem dzieci i młodzieży czuwali strażacy z jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej oraz ratownicy. W projekt zaangażowali się również pracownicy Żarowskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz Urzędu Miejskiego w Żarowie.
W tym roku tak naprawdę logistycznie uratowała nas e, deklaracja pana Ptaka, który zadeklarował, że wszystkie dzieci nam dowiezie i odwiezie. Więc to bardzo ułatwiło. Jak dzieci było mniej, dawaliśmy radę wozami bojowymi Straży Pożarnej. W tej chwili nie byłoby to w ogóle możliwe. E, Już rozważałem, czy nie zrezygnować w ogóle z akcji w takiej sytuacji, ale, ale udało się wszystko pospinać. Pan Ptak też stanął na wysokości zadania, przywozi dzieci, odwozi dzieci. Co ważne, robi to w darze dla samych dzieci.
Grupa młodzieży pochodzenia polskiego mieszkająca na Białorusi przybywa z wizytą na Dolnym Śląsku każdego roku. Inicjatorem pobytu młodzieży jest pan Julian Golak, a organizatorem Samorząd Województwa Dolnośląskiego i Stowarzyszenie Komitet Obywatelski Ziemi Kłodzkiej.
Bardzo mnie to cieszy, że pan burmistrz nie zapomina o tych najsłabszych i no, praktycznie co roku zaprasza nas tutaj na jeden dzień, co bardzo doceniają nasi rodacy z Lidy, z Grodna, bo to jest absolutnie wyjątkowy człowiek. Dlatego gratuluję państwu takiego gospodarza i człowieka, który pomimo już no, wielu kadencji ma dalej serce otwarte. To jest cenna cecha. Niestety nie każdy samorządowiec <laughs> tą cechę posiada.
Na zaproszenie władz gminy Żarów młodzież spędza jeden dzień, integrując się z dziećmi oraz młodzieżą z terenu gminy Żarów.